Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam razem z Filipem Euro Truck Simulator tu siema Filip.
Siema, witam.
Dzisiaj zrobimy sobie egzamin, taki wejściowo teoretyczny.
Bo nie wiem, kogo wpuściłem do firmy.
Nie wiem, kogo wpuścił do firmy, dokładnie tak, kto, ja jadę pierwszy, rozumiem, tak?
Tak, dobra, stój, gdzie cię już pędzi.
No, słucham.
Witam na egzaminie państwowym, w którym dzisiaj będziesz uczęścił.
No.
Teraz proszę tak, czy wszystko je, czy... Proszę zgasić wszystko, powyłączać ręczny, wszystko pozaciągać.
Proszę cię bardzo.
Dobrze, proszę najpierw wyłączyć zapłon.
Proszę cię bardzo.
Proszę następnie uruchomić silnik.
Jest.
Proszę wyłączyć światła.
Jest.
Proszę spuścić ręczny.
Jest.
Proszę zapalić awaryjne światła.
Jest.
Proszę wyłączyć, zapraszam do egzaminu. Na najbliższym wyjeździe proszę skręcić w prawo.
No to lecimy, widzowie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale, bo naprawdę warto subskrybować ten kanał, warto go lajkować. No i też was bardzo serdecznie zapraszam do Filipka na kanał, będziecie mieli...
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Dobrze, egzaminujemy, my lecimy do Gdańska, tak panie egzaminatorze?
Tak, proszę więcej zbędnych pytań nie zadawać.
Aha. Dobrze.
Na egzaminie proszę się skupić.
My lecimy. Więc bez przedłużania egzamin praktyczny.
Proszę o przestrzeganie szybkości.
50 to 50.
Dobrze.
50 to 50. Nie ma więcej. Co trąbisz pan tam z tyłu?
Pamięta pan 7 złych rzeczy. Oblany egzamin.
Wiemy, wiemy, wiemy. Omijamy szybciutko tutaj.
Czy był kierunek na zjazd w prawo?
Był. Był.
Dobrze.
Był. Był. Pewnie, że był. No i gdzie dalej?
Proszę skręcić w prawo.
Pan egzaminator mówi szybciej.
Nie.
Grzejemy, widzowie, jak najszybciej. Do Gdańska, oczywiście przestrzegając przepisy wszelkie, wszelakie, żeby nie było nic naprawdę ciężkiego.
Tu, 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 tururu, tu, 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 tururu, tu, tu. No i też was bardzo serdecznie, widzowie, zapraszam na live'a w poniedziałek. Mam nadzieję, że Filipuś razem ze mną będzie.
Prawdopodobnie.
Prawdopodobnie raczej będzie, więc jest git. Więc farming będzie. Mam nadzieję, że przedłużany będzie live'ik.
Dobrze. Niech pan wszystko uszykuje, niech pan ma nogę troszkę na hamulcu, zaraz zrobimy test, czy pan ma orientację dobrą.
Czemu mi zajechałeś drogę?
No żebyś się dowiedział, że... Ale proszę jechać, nie zwolnić.
No ale pan mi drogę zajechał.
Dobrze, ale jedź.
Jadę.
Spokojnie.
Taki, widzicie, widzowie, jaki to egzaminator jest?
Zrobimy zaraz test. Czy pan ma orientację?
Orientację pan mówi.
Tak.
Ważne, że jedziemy, wiem gdzie jedziemy, to najważniejsze. Ja jadę z Skanią, on jedzie z Skanią, więc to jest najważniejsze. Skanie mają dobre hamulce.
Powiedz mi, jak będziesz blisko mnie strasznie.
No to ja jadę na tempomacie, to wiesz.
Proszę, ustaw sobie 50 na godzinę na tempomacie.
Mówisz, masz. Jest 50.
Dobrze. Muszę zwolnić, żebyś mnie dogonił.
Wyłączę tempomat, bo ja mam adaptacyjny.
Dobra. Uważaj, bo być orientacyjny.
No.
Ale przyspiesz. Mocno. Mocno pod sam ten.
No.
Trochę. Dobra, uwaga. Bardzo dobrze. Proszę jechać pierwszy. Proszę, jak zawsze kierunek w lewo, że rusza pan. Dobra. Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej, widzowie, jedziemy. Piękna pogoda, 4 rano, egzamin. Idealna.
Tak.
Idealna pora do takich rzeczy.
Na mój sygnał stop.
Dobrze.
Awaryjne hamowanie.
Dobrze.
Jedziesz 70, niespodziewanie powiem stop.
Dobrze.
Stop! Bardzo dobrze, może pan wrócić do kolejnej jazdy. Czy bo poszedł kierunek w lewo na wyjazd?
Tak. Tak poszedł, panie egzaminatorze.
Dobrze.
Jedziemy do Gdańska. Tak jak już wcześniej było mówione. Ten odcinek może być naprawdę bardzo długi. Ale cóż, trzeba zrobić go. A wam tyle przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem oraz wbicia na Instagrama razem z Discordem. Egzamin trwa, trzymajcie kciuki, że zdam, bo mam nadzieję, że zdam. A jedziemy, jedziemy. 7 dyszek, ale ładny wschód słońca, nie?
No.
Kurde, tak.
Proszę jechać, nie zadawać zbędnych pytań.
Cięty ten egzaminator, cięty. Cięty. No ale cóż, bywa, jedziemy widzowie, jedziemy pełną parą, nie zatrzymujemy się. Patrzymy, czy jest wszystko git. Trzyma się tej lewej strony pan egzaminator. Nie wiem, czy mi paliwa starczy, ale trudno. Ej, starczy, dobra. Tym, tyrym, tym, tym, tyrym, tym, tym. No zaraz będziemy widzowie w Gdańsku. Za niedługo. Jak tam, panie egzaminatorze?
A mogę to rozebrać?
Jest w porządku.
Mogę to rozebrać, bo się nie mieści do pudełka.
To bardzo dobrze, to bardzo dobrze.
Dobra.
Kurde, nie widzę, jaki tam znak jest. 70, dobrze. Wyprzedza mnie. Nie jedzie przepisowo.
Bo to jest egzamin, na którym testujecie.
A gdzie był kierunek w prawo jak przy wyprzedzaniu?
Bardzo dobrze, wykonał pan hamowanie awaryjne. Jedź.
Dobra, mamy miasto S50 zaraz. Elegancko.
Proszę na skrzyżowaniu jechać prosto.
Będzie jechanie prosto.
Tem, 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 tem. Jedziemy prosto. A wam widzowie przypominam, tak jak już niedawno wam mówiłem, o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale dzwonem oraz bardzo was serdecznie zapraszam na live'a w poniedziałek przedłużanego, będziemy go przedłużać. Wszystko dowiecie się na live'ie, więc bardzo was serdecznie zapraszam. Godzina prawdopodobnie 17. Tak, godzina 17 live'ik, żeby go troszeczkę pociągnąć, troszeczkę się pobawić, więc zapraszam, godzina 17 live, tak jak odcineczek wlatuje.
Proszę na najbliższym parkingu zjechać w prawo. Proszę o zatrzymanie. Teraz tak. Proszę o wyjechanie z tego. Proszę o nawrócenie. Nie, czekaj. Proszę o podjechanie kawałek prosto, dopóki nie powiem stop. Śmiało, śmiało, śmiało. Proszę w prawo kręcić full. Dopóki tam o ścianę pan się nie odbije. Bo to jest akurat... I prosto. No dobra. I teraz tak, stop. Proszę włączyć wsteczny. I proszę wyjechać z tego parkingu na wstecznym.
Dobrze.
Oczywiście patrząc, czy z lewej, prawej coś nie jedzie. Bo jak pan widzi, jadą jak tępi.
Ale mam wyjechać, panie egzaminatorze, w którą stronę?
Panu pokażę. Bo będziemy wracać już, bo rezerwa mi się zapaliła, więc to musisz wyjechać na ten pas, co teraz jadę pod prąd.
Dobrze. To zablokuj tam albo coś.
Nie, to ma pan po prostu patrzeć.
Dobrze.
Oczywiście kierunkowskaz na wyjazd, oczywiście. Jeden punkt karny.
Dlaczego?
Kierunkowskaz na wyjazd, nie kierunek awaryjny. Niech pan patrzy, z jednej strony się zatrzymali, z drugiej przepuści pan jednego i może pan ogniem już iść. Choć już nie wątpię w to. Dobra. Stop. Kierunek w prawo i na pas prawy z z naprzeciwka. Ale obejrzał się? Tu jedzie coś?
Tak. Tak.
Nie.
Tak.
Jechała ciężarówka.
I tak to widzowie właśnie egzamin wygląda.
Zdałem czy nie zdałem, panie egzaminatorze?
Na razie musimy jeszcze wrócić do Poznania.
Superancko. Superancko idzie naprawdę, widzowie, bardzo dobrze. Trzymajcie dalej kciuki, że zdam. Napiszcie w komentarzach, czy zdam, czy nie zdam na samym początku i oglądajcie go do samego końca, bo naprawdę warto. Trochę żeśmy odjechali z tego Poznania. Trochę Lipton.
Widzisz, że przejeżdżają auta, trochę na prawy pas zjechać.
Widziałem, widziałem.
Ale w ostatniej chwili zjechałeś.
Wszystko jest pod kontrolą.
Dobrze.
Na najbliższym skrzyżowaniu gdzie?
Prosto.
Jedziemy, widzowie, jedziemy pełną parą. 113 km do Poznania, bardzo kulturalnie. Żeśmy troszeczkę daleko pojechali, ale jest w miarę w porządeczku. Szybciutko się zrobi. Panie egzaminatorze, na bazę.
Proszę na najbliższym parkingu skręcić w prawo,
Dobrze. Dobrze.
który jest za 200 metrów. Kierunek w ostatniej chwili, kierunek się włącza chwilę wcześniej, żeby kierowcy zaczęli zwalniać.
Mhm.
To jest drugi punkt karny. Dobrze. No, wydaje mi się, że chyba przyjąłem normalnego typa.
Normalnego. No to ja dziękuję, egzaminator.
Troszkę... Chwila, czy ja skończyłem? Nie.
No.
Teraz tak, ja muszę panu coś wypisać. Dobra, to chwilkę, szybę uchylić. I teraz tak.
Mhm.
Ja akurat se tu stoję, bo w niedzielę se pojadę na bazę, bo nie chce mi się już dzisiaj nic targać.
Mhm.
Ale teraz tak. No, można powiedzieć tak, dwa punkty karne. Jechał pan dobrze. Nie ma szału.
Mhm. No.
No dobra, ma pan tę robotę. Oczywiście egzamin będzie też co jakiś czas, ale trudniejszy. Chwilowo pan ma tę robotę. Ja dziękuję. I jest git.
Ja również. Widzowie, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Dziękuję bardzo, można powiedzieć, że egzaminatorowi Filipowi. Dzięki, Filipuś.
Dzięki.
I widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę. Godzina 17. Rozpoczynamy przedłużonego live'a i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Pamiętajcie o Instagramie, Discordzie i do zobaczenia. Eluwa!